Fotowoltaika to jedna z wiodących dróg pozyskiwania energii w sposób ekologiczny i zrównoważony. W Katedrze Przyrządów Półprzewodnikowych i Optoelektronicznych Politechniki Łódzkiej dr Katarzyna Znajdek i pracujący pod jej okiem doktorant Przemysław Czarnecki opracowują sposób powstawania cienkowarstwowych ogniw fotowoltaicznych na podłożach elastycznych.
Elastyczne ogniwa słoneczne charakteryzują się około dwukrotnie niższymi sprawnościami niż standardowe ogniwa sztywne wykorzystywane w dużych instalacjach. Interesujemy się nimi, ponieważ mają one znacznie szersze możliwości aplikacyjne.
Są elastyczne dzięki swojemu podłożu. Na właśnie podłoża z folii nakładane są warstwy krzemu czy tam innych półprzewodników tworzących właśnie ogniwo fotowoltaiczne. To właśnie podłoże sprawia, że ogniwa są elastyczne.
Nasza metoda, którą badamy, polega na dołożeniu do struktury ogniwa, jako jego wierzchniej części, dodatkowej warstwy, która składa się z nanocząstek tlenku cynku oraz pierwiastków ziem rzadkich. I zadaniem tej warstwy jest zamiana promieniowania ultrafioletowego, które pada na ogniwo i jest praktycznie w strukturze niewykorzystywane, na promieniowanie z zakresu światła widzialnego. Taki zakres jest wykorzystywany przez większość ogniw słonecznych do konwersji fotowoltaicznej, czyli właśnie tej zamiany energii promieniowania słonecznego na energię elektryczną.
Zajmuję się wytworzeniem tych warstw, zbadaniem ich transmitancji oraz jak zachowują się na ogniwie fotowoltaicznym, czy zwiększają, czy zmniejszają sprawność ogniwa.
Wyniki wyglądają bardzo obiecująco. Można sobie wyobrazić, że takie ogniwo elastyczne jest lekkie, giętkie, może być zintegrowane z przedmiotami użytkowymi i może być dzięki temu wykorzystywane w zastosowaniach mobilnych. Mogą na przykład być wykorzystywane w podróży, mogą być zintegrowane z plecakiem, torbą, kurtką, parasolem przeciwsłonecznym czy namiotem. Innym zastosowaniem może być wykorzystanie takich ogniw na przykład na statkach jako element żagla lub też w oknach jako żaluzje w oknach budynków lub samochodów. Można je tak naprawdę wykorzystać wszędzie, gdzie tylko potrzebujemy energii elektrycznej.
Powstałe ogniwa są lekkie, wytwarzają energię w sposób cichy i bez zanieczyszczeń. Co więcej, deklasują inne istniejące elastyczne ogniwa pod kątem efektywności. Dlatego też nie ma się co dziwić, że wynalazek został obsypany nagrodami. A jaką naukowcy widzą przyszłość dla tego patentu?
Naturalnie świetlaną.
Konwencjonalne źródła energii wyczerpują się z dnia na dzień, a energia słoneczna będzie zawsze i dzięki niej właśnie mamy dużo innych też zalet. Myślę, że to jest przyszłość, że każdy powinien wykorzystywać to jak najbardziej, w jak największym stopniu.
Ogniwa słoneczne są ekologiczne, nie tylko te elastyczne, ale również sztywne. Przede wszystkim nie generujemy zanieczyszczeń z ogniw słonecznych. Mogą one działać do kilkudziesięciu lat i nie wymagają praktycznie obsługi. Mamy energię elektryczną produkowaną na miejscu, także również przesyłanie tej energii nie wchodzi tutaj w grę i możemy mieć energię bezpośrednio w miejscu produkcji.
Według mnie za 20 lat fotowoltaika będzie główną gałęzią energetyki. Będzie wykorzystywana przez każdego. Pozbędziemy się większości przewodów, bo wszystkie ładowarki będą na podstawie właśnie fotowoltaiki.
Chciałabym, żeby wszystkie budynki były wyposażone w ogniwa fotowoltaiczne i również, żeby były one stosowane w takich codziennym użyciu, zintegrowane z kurtkami czy plecakami, tak żeby można było tę energię wykorzystywać bezpośrednio.